Cześć, oglądacie GlareOne TV. Ja jestem Marcin i w tym odcinku pokażę Wam trzy podstawowe kształty softboxów, czyli oktagonalne, prostokątne i stripy. Pokażę Wam, co te softboxy dają na zdjęciach i do czego powinniśmy ich używać. Zaczynamy nasz test, ale zanim przejdziemy do testu, muszę Wam przedstawić naszą modelkę, czyli Klaudię. To z jej pomocą dzisiaj sprawdzimy trzy softboxy, czyli stripy, zwykłe prostokątne i okty. Kilka słów odnośnie naszego setupu. Mamy jedną lampę na statywie, jest to lampa GlareOne LED 1500. W tym momencie mamy już przygotowany softbox 60 na 90. Za Klaudią mamy czarne tło kartonowe i to jest nasz testowy zestaw, więc zaczynamy. Softbox 60 na 90. Możemy zauważyć, że światło jest oczywiście bardzo miękkie, rozkłada się dość równo na scenie, również oświetla nam tło. Rzecz, którą warto zwrócić uwagę, to są odbicia w oczach, które no ewidentnie są kwadratowe i to widać. Zdjęcie sylwetkowe pokazuje, że softbox równo oświetla cały kadr. Niemniej jednak warto zwrócić uwagę na to, że biodra i nogi Klaudii są troszkę słabiej oświetlone. Do tego tematu wrócimy przy softboxie 120 na 30. Przechodzimy do softboxu numer 2, czyli do tak zwanego stripa. W tym wypadku jest to 120 na 30 i powinniśmy go używać do oświetlania sylwetki. Zobaczmy, jaki efekt daje na zdjęciach. Softbox drugi, czyli 120 na 30. Zaczniemy znowu od zdjęcia portretowego. Światło jest miękkie, troszkę bardziej ukierunkowane w stosunku do 60 na 90. Wynika to głównie z tego, że po prostu softbox jest dużo węższy. W oczach znowu mamy kwadratowy blik, który odzwierciedla kształt softboxa. Na zdjęciu portretowym różnicy w stosunku do 60 na 90 wielkiej nie będzie, natomiast jeżeli przejdziemy do zdjęcia sylwetkowego, to na zdjęciu sylwetkowym widać, że światło jest dużo bardziej równe, sięga szerzej i sylwetka Klaudii jest oświetlona niemal identycznie od czubka głowy aż do kolan, do nóg. Taki softbox będzie dużo, dużo lepszy do oświetlenia całej postaci. Przechodzimy do softboxu numer 3, czyli do Okty. Ten konkretnie model jest to Hexa 70.
Zobaczmy, jakie on daje efekty na zdjęciach. Softbox numer 3 w naszym teście, czyli Okta. Ona daje bardzo miękkie światło, co widzicie na tym zdjęciu i co jest ogromnie istotne, to okrągły blik w oczach, który wygląda bardzo naturalnie. Jeżeli przejdziemy do zdjęcia sylwetkowego, to tutaj widać bardzo wyraźnie, że softbox oktagonalny, który użyliśmy z racji swojej głębokości, jest dużo bardziej ukierunkowany i mocniej oświetla twarz, bo na twarz był skierowany, natomiast cała sylwetka już nie jest tak równo oświetlona, jak to było w przypadku softboxa 120 na 30. Przetestowaliśmy już te trzy softboxy. Teraz małe podsumowanie na koniec, żebyście mieli jakiś konkret z całego naszego filmu. Pierwszy softbox, czyli 60 na 90, bardzo uniwersalny, podstawowy softbox, który mogę polecić praktycznie do każdego rodzaju fotografii, i do produktowej, i do portretowej. Możecie go z powodzeniem używać do każdego tego działania. Jedyna rzecz, która odróżnia ten softbox, zresztą podobnie jak i 120 na 30 od Okty, to jest to, że tutaj w oczach Klaudii pojawia się kwadratowy odbłysk, który może być trochę mniej naturalny. Softbox drugi, czyli 120 na 30, kompletnie inny kształt, wąski, bardzo długi, do oświetlenia sylwetki i na pewno na zdjęciach zauważyliście, że zarówno włosy Klaudii, jak i ramiona, również biodra są dużo równiej oświetlone. Tutaj mamy dużo równiejsze oświetlenie sylwetkowe. Ostatni softbox oktagonalny, w tym wypadku jest to Hexa 70. Pytanie podstawowe, dlaczego używamy go do portretu? Dla mnie tym powodem jest to, że w oczach Klaudii pojawia się bardzo fajne, okrągłe odbicie. To jest bardzo naturalne i bardzo plastyczne. I między innymi dlatego właśnie okty są najfajniejsze do portretu. To tyle odnośnie tych kształtów i rodzajów softboxów. Jeżeli macie jakieś pytania, zostawcie w komentarzach pod filmem. Dzięki za uwagę i zapraszam do innych filmów.